Witajcie kochani, witajcie serdecznie, witam Was serdecznie na moim kanale Kasia Tarot. Słuchajcie, dzisiejsze czytanie dotyczy pytania, które wielu z nas zadaje sobie w chwilach niepewności. Czy on, czy ona się jeszcze do mnie odezwie? To jest takie, kiedy kontakt się nagle urywa, gdy ktoś milczy, nie odpisuje albo po prostu zniknął bez słowa. Tutaj nam rodzi się mnóstwo pytań, wątpliwości. Z jednej strony jest ta tęsknota i, i chęć zrozumienia, co się dzieje. Z drugiej ten lęk, że ta cisza może być ostateczna. Słuchajcie, podczas dzisiejszego rozkładu spojrzymy głęboko w karty, aby sprawdzić, jakie są tej osoby aktualne myśli, emocje wobec Was, co go powstrzymuje, ją powstrzymuje przed odezwaniem się, jakie ma intencje na przyszłość i przede wszystkim, czy zdecyduje się jeszcze na kontakt. Także to będzie bardziej takie szczegółowe czytanie, krok po kroku przeanalizujemy postawę tej osoby, zarówno tą świadomą, jak i tą ukrytą, podświadomą. Słuchajcie, pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, nie zastąpi to indywidualnej sesji, ale może przynieść Wam jakieś tam odpowiedzi, wskazówki, potwierdzenia. A teraz, kochani, słuchajcie, skupcie się na tej osobie, o której myślicie. Przywołajcie w myślach jej obraz, głos, uczucia i zobaczmy razem w kartach, czy ta osoba się jeszcze do Was odezwie. Sześć pucharów. Pustelnik, ok. Okej, sąd. O, okej. O. Słuchajcie, mam dwie odpowiedzi tutaj. Taki pierwszy, co mi przychodzi do głowy, ale później rozwinę. Ktoś tutaj udaje, że jest koniec już. Albo ktoś się oszukuje, że to jest naprawdę koniec. To jest dla jednych, to jest dla innych. Także słuchajcie, kochani, pierwszą kartą jest tu um, sześć pucharów i ta karta zawsze mówi o wspomnieniach, o przeszłości, o tęsknocie. To jest znak, że ta osoba myśli wciąż o Was, nawet jeśli się nie odzywa. To są emocje związane z tym, co już było, z chwilami, które pamięta ta osoba, z ciepłem, które wciąż po prostu nosi w sercu. Także w praktyce co to oznacza? Że w, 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 tej, w myślach tej osoby ty wciąż jesteś obecna, obecny. Ta osoba wraca pamięcią do wspólnych momentów, analizuje, jak było kiedyś, nawet jeśli teraz jest cisza, to ta osoba zdecydowanie sięga wstecz i nie potrafi się odciąć emocjonalnie.
Wyobraźcie sobie kogoś, kto na przykład wieczorem przegląda stare zdjęcia, wiadomości w telefonie albo po prostu przypomina sobie rozmowy, uśmiechy. I to jest właśnie energia sześciu pucharów. Ta osoba ma świadomość, że ta relacja była dla niego ważna i wciąż ma wartość. I to pokazuje mi, że ta osoba wciąż nie zamknęła drzwi w sercu. Ta osoba wciąż żyje przeszłością i nosi w sobie te ciepłe emocje wobec Was. Słuchajcie, mamy pustelnika i to jest po-, potrzeba izolacji, to są, to są te wewnętrzne nasze poszukiwania. Mimo tych, y, uczuć tutaj, ta osoba znajduje się teraz w energii pustelnika, czyli ta osoba potrzebuje odosobnienia, potrzebuje tego dystansu. To nie jest etap działania, to jest etap refleksji. Także ta osoba zamknęła się w sobie, analizuje, szuka odpowiedzi. Być może ma wrażenie, że musi się wycofać, żeby po prostu zrozumieć samego siebie. I w praktyce to może być ktoś, kto po prostu nie odpisuje Wam na wiadomość, bo czuje, że nie ma w sobie jasności. Albo napisał Wam, napisała Wam, odezwę się, ale najpierw muszę to poukładać. Czasem pustelnik to też może być lęk przed konfrontacją, to jest ucieczka do ciszy, to jest, żeby po prostu uniknąć jakichś trudnych rozmów. Słuchajcie, to może być przy-, przykład. Partner, który milczy przez kilka dni, bo sam nie wie, co ma powiedzieć, bo wie, że każde słowo pociągnie konsekwencje. I to oznacza, i to oznacza, yy, że jego cisza nie jest obojętnością, ona jest po prostu wyborem. Także ta osoba czuje, że musi pobyć sama, żeby po prostu zebrać myśli. Następnie mamy tutaj sąd. I sąd to jest ta nasza potrzeba decyzji, przełomu, powrotu. To jest bardzo silna karta w tym rozkładzie, bo ona pokazuje, że cisza tej osoby nie będzie trwała wiecznie. To jest moment, w którym człowiek musi się określić, podjąć decyzję, wyjść z milczenia. I karta sąd to jest karta odrodzenia, przebudzenia, to jest kontakt po czasie i często ona symbolizuje wiadomość, telefon, odezwanie się. Właśnie dlatego, że sąd to głos, który wzywa do działania. Także ta osoba będzie miała potrzebę odezwania się do Was, zwłaszcza gdy poczuje, że nie może już dłużej tkwić w jakiejś izolacji. Także może przyjść nagłe, niespo-, nagle, niespodziewanie, tak jakby coś w tej osobie kliknęło i kazało mu się odezwać, nawet jeśli wcześniej wydawało się, że to jest niemożliwe. Także na przykład to może być cisza przez kilka dni, tygodni, a potem nagle wiadomość, hej, co u ciebie? Bez ostrzeżenia, bez przygotowania, jakby wyszło to pod wpływem impulsu.
I teraz siedem mieczy, unikanie, strach, kontakt, który nie jest do końca szczery. Tak. Tu jest ostrzeżenie. Siedem mieczy to jest po prostu karta osoby, która nie mówi całej prawdy, unika tej odpowiedzialności, działa w takich półcieniach. I to oznacza, że kiedy ta osoba się odezwie, może być nie do końca szczera, może ukrywać część faktów, może pomijać prawdę albo po prostu się odezwać w taki bardzo ostrożny sposób, żeby wybadać grunt. Także co ta osoba może czuć? Że chce się odezwać, ale nie, nie powie wszystkiego. Powie tylko tyle, żeby sprawdzić waszą reakcję. I to może być taka wiadomość neutralna, pozornie bez emocji, podczas gdy w środku w tej osobie wciąż kotuje się więcej. Może napisać: cześć, jak się czujesz? Zamiast powiedzieć wprost, słuchaj, tęskniłem, tęskniłam. I siedem mieczy pokazuje, że kontakt może być taką, ten, konton, to, ten kontakt może być taką formą obejścia prawdy, bo ta osoba nie będzie miała od razu odwagi odsłonić swoich uczuć. I teraz słuchajcie, mamy śmierć. To jest y, ostatnia karta i to jest bardzo mocny znak. I ona mówi, że kontakt, jeżeli się pojawi, to będzie zupełnie inny niż wcześniej. Nie wróci do starych schematów i nie będzie tak, jak było. To jest karta transformacji, także jeżeli ta osoba się odezwie, to raczej po to, żeby zamknąć pewien etap i rozpocząć nowy, w innej formie, na innych zasadach. To może być rozmowa, która zakończy niepewność i pozwala obojgu iść dalej. To może być również początek czegoś odmienionego, relacji, która nie jest kopią przeszłości, ale tak jak gdyby nową relacją. Po długiej ciszy pisze, spotykacie się, rozmowa się zaczyna od słów, musimy wszystko uporządkować. I to nie będzie już takie lekkie flirtowanie, ale to będzie rozmowa na poważnie. Śmierć mówi mi tutaj, że odezwanie się tej osoby przyniesie dużą zmianę i nic już nie wróci do tego dawnego kształtu. Tak? Słuchajcie, podsumowując, ta osoba tęskni, ta osoba wraca wspomnieniami, na razie potrzebuje tej ciszy, izolacji. Będzie moment, że zdecyduje się odezwać, wyjść z tej ciszy, zrobi to bardzo ostrożnie, nie do końca szczerze, raczej badając waszą reakcję i jeżeli się odezwie, to zmieni to dynamikę całej tej relacji, nie będzie tak jak dawniej. Słuchajcie, ta cisza ze strony tej osoby to nie jest obojętność, to jest proces. Ta osoba potrzebuje czasu, żeby się zmierzyć ze swoimi emocjami. I karty pokazują, że odezwie się, ale nie od razu i to nie będzie prosta rozmowa. Waszą siłą teraz jest cierpliwość i świadomość, że ten kontakt wróci i wróci w nowej, odmienionej formie. To, co było, już się skończyło, a przyszłość może wyglądać inaczej. Tak?
Słuchajcie, także takie czytanie dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie, za oglądanie. Proszę lajkujcie, proszę subskrybujcie, to pomaga mojemu kanałowi. Buziaki, do usłyszenia, pa pa.